Słuchajcie, źródło informacji poznań kropka wyborcza kropka p l, artykuł napisany przez pana Piotra Żytnickiego, sensacyjne oświadczenie policjanta, który zabił dwudziestojednolatka. Śmierć Adama Czerniejewskiego prokuratura i sąd uznały postrzał w plecy za nieszczęśliwy wypadek. Oskarżony policjant podważa te ustalenia i przedstawia własną wersję. Czyli tutaj już na samym początku musimy podkreślić, że prokuratura i sąd dały wiarę temu, że doszło do nieszczęśliwego wypadku, że ten policjant gonił tego Adama Czerniejewskiego, wyciągnął pistolet, żeby, nie wiem, postraszyć go, oddać strzał ostrzegawczy czy coś takiego. I yy, prokuratura oraz sąd uwierzyły, że wtedy doszło do niekontrolowanego wystrzału, czy gdzieś tam w emocjach i nieszczęśliwie trafiła kulka w chłopaka i go zabiła. No ale oskarżony policjant sam temu nagle zaprzeczył. Śmierć Adama Czerniejewskiego. Zginął od postrzału z policyjnej broni. W listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku sprawa ta wstrząsnęła Koninem. W lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sąd pierwszej instancji skazał nieprawomocnie policjanta Sławomira L. na trzy lata więzienia za przekroczenie uprawnień i nieumyślne spowodowanie śmierci. Policjant nie zgodził się z tym wyrokiem, walczy o uniewinnienie. Na rozprawie apelacyjnej we wtorek siedemnastego września poinformował, że chce złożyć wyjaśnienia i ujawnić, co tak naprawdę się wydarzyło. I tutaj od razu wtrącę, że moim zdaniem ten policjant, mm, no coś chyba nie tak do końca z jego psychiką i głową już bezapelacyjnie, bo jeśli dostał wyrok trzech lat więzienia za przekroczenie uprawnień i nieumyślne spowodowanie śmierci, to dla niego to chyba była najlepsza możliwa opcja, jeśli chciał uniknąć jakkolwiek poważnej odpowiedzialności, bo nie oszukujmy się, trzy lata za e, zabicie człowieka, no to to jest bardzo niski wyrok mimo wszystko. Ale policjant stwierdził, że przedstawi nagle prawdę i powie, jak było, twierdząc, że w taki sposób dojdzie do jego uniewinnienia, no nie dojdzie na pewno. czternastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku Adam Czerniejewski spotkał się z dwoma nastolatkami przy wieżowcu na ulicy Wyszyńskiego. Wymieniali się częściami do e-papierosa. Gdy podjechał do nich radiowóz, Adam zaczął uciekać. Policjant Sławomir L. ruszył w pościg. Tego momentu kamery monitoringu nie zarejestrowały. Nagranie zaczyna się po drugiej stronie bloku. Widać na nim, że dwudziestojednolatek się oddala, nie atakuje policjanta, nawet się w jego stronę nie obraca. Widać też, że policjant ma pistolet. Jedną ręką trzyma rękojeść, drugą go przeładowu- przeładowuje. Potem chwyta pistolet w prawą rękę i mierzy w kierunku uciekającego chłopaka. Adam Czerniejewski dwa razy się potyka i upada. Za drugim razem już się nie podnosi. Chwilę wcześniej pada strzał, według biegłych z przyłożenia w plecy.
Czyli z przyłożenia w plecy oznacza to, iż pistolet został bezpośrednio przyłożony do pleców, że nie był to wystrzał z odległości, tylko policjant podbiegł, dogonił go, yy, przyłożył pistolet, pociągnął za spust. Policjant nie przyznał się do winy. W śledztwie milczał. Na pierwszej rozprawie powiedział jedynie: stało się źle, nie żyje człowiek, zginął z mojej ręki, nie chciałem tego, gdybym mógł cofnąć czas i coś zmienić, nie podjąłbym tej interwencji. Sąd pierwszej instancji zgodził się z prokuraturą, że był to nieszczęśliwy wypadek. Jedynie sędzia złożyła zdanie odrębne, uważa, że należało wyjaśnić, czy nie było to zabójstwo z zamiarem ewentualnym. Sąd stwierdził też, że policjant przekroczył uprawnienia, bo wyciągnął i przeładował broń w sytuacji, która tego nie uzasadniała. Jego życie nie było zagrożone, nie ścigał sprawcy ciężkiego przestępstwa, nie próbował użyć innych środków, takich jak pałki i czy siły fizycznej. To też już pokazuje, jak no, moim zdaniem pojawia się ogromna niesprawiedliwość, bo jeśli tutaj sąd stwierdził, że doszło do przekroczenia uprawnień, że e, wyciągnięcie i przeładowanie broni było nieuzasadnione, że życie tego policjanta było niezagrożone, bo nie ścigał sprawcy ciężkiego przestępstwa i nawet nie próbował użyć innych środków i tak dalej, no to już samo to, kurde, wiecie, policjant wyciągnął wbrew przepisom pistolet, wyciągnął, przeładował, doszło do wystrzału, no to czy był to nieszczęśliwy wypadek, czy był to zamierzony wystrzał, trzy lata? Znowu jest trochę łagodnie, no ale okej, idźmy dalej, bo, bo teraz będzie zupełnie co innego groziło temu policjantowi. W trakcie procesu policjant nie chciał mówić, dlaczego wyciągnął broń, jak zginął Adam Czerniejewski, jako oskarżony miał prawo milczeć, mógł nawet kłamać i czy rzeczywiście był to nieszczęśliwy wypadek. Zdanie zmienił dopiero teraz, podczas rozprawy apelacyjnej, gdy sąd nieprawomocnie skazał go na trzy lata bezwzględnego więzienia. We wtorek policjant przedstawił własną wersję, która stoi w sprzeczności z ustaleniami prokuratury i sądu pierwszej instancji. Dostrzegłem w jego ręce przedmiot. Byłem przekonany, że to nóż. Wszystko odbywało się w biegu. Tak opisał początek pościgu. Przedmiot, który miał być nożem, to nieduże czerwone nożyczki. Świadkowie potwierdzili, że Adam Czerniejewski przycinał nimi watę do atomizera. Jest to część e-papierosa. Te nożyczki opisał potem ratownik medyczny. Widział je przy zwłokach dwudziestojednolatka. Takie zwykłe, szkolne, w czerwonym kolorze, małe. Zobaczyłem, że znika za szczytem bloku. Obawiając się, że zostanę zaatakowany niebezpiecznym narzędziem, które trzymał w ręce, wydobyłem z kabury broń, oświadczył we wtorek policjan- policjant. Nagranie z monitoringu pokazuje, że policjant przeładował broń, gdy Adam Czerniejewski się od niego oddalał. Jakość nie jest najlepsza, nie widać, czy dwudziestojednolatek ma coś w dłoniach. We wtorek policjant przyznał, że Adam był szybszy. Spowalniały mnie buty i ekwipunek, wyjaśniał. Chciałem oddać strzał ostrzegawczy, ale uświadomiłem sobie, że nie było warunków do bezpiecznego oddania strzału. Byłem w terenie zamieszkałym.
Zauważyłem, że się wywrócił. Wiedział, że go dogonię. Kontynuował. Lewą ręką złapałem go za kurtkę, w prawej trzymałem pistolet. Próbował się wyszarpać. Wykonał ruch rotacyjny, wstając obracał się. Prawą ręką, w której trzymał ostrze, znalazła się w bliskiej okolicy mojego tułowia. Na nagraniu widać jedynie, że Adam dobiegł do furtki placu zabaw, potknął się i przewrócił. Nie widać, by zagrażał policjantowi. Był obrócony tyłem. Gdy policjant skrócił dystans, Adam poderwał się z ziemi i dalej uciekał. Policjant. Pamiętam, że ponownie się wywrócił i ponownie chwyciłem go w taki sam sposób. Na nagraniu widać, że policjant dogonił Adama i wyciągnął w jego kierunku dwie ręce. W jednej trzymał przeładowany pistolet. Według prokuratury i sądu pierwszej instancji próbował złapać dwudziestojednolatka za kurtkę. Wtedy miał paść przypadkowy strzał. To według prokuratury i sądu pierwszej instancji. Chciał go złapać za kurtkę, wystrzelił pistolet. We wtorek sam policjant temu zaprzeczył. Stwierdził, że obrócony tyłem Adam Czerniejewski próbował w sposób rotacyjny wyrwać się z jego uchwytu. Wykonał ruch ręką, w której trzymał ostrze. Ostrze, czyli te nożyczki. Był to ruch dynamiczny w kierunku mojego tułowia. Wtedy postanowiłem oddać strzał w kierunku jego nóg, powiedział policjant. Był to strzał celowy, który chciałem oddać, podkreślił. Mierzyłem w nogi, w dolną część ciała. Adam Czerniejewski upadł. Nie wiedziałem, że został postrzelony. Myślałem, że będzie się szarpał. Stanąłem butem na jego dłoni i krzyczałem, by rzucił nożyczki. Zorientowałem się, że są to nożyczki, przekonywał we wtorek policjant. Dopiero gdy zobaczyłem, że ta osoba nie szarpie się w żaden sposób, dostrzegłem dziurę w kurtce na plecach. Dodał. Sensacyjne oświadczenie o celowym, a nie przypadkowym strzale zaskoczyło zebranych na sali rozpraw. Wersja przedstawiona przez policjanta ma przekonywać sąd, że nie popełnił przestępstwa, bo działał w ramach obrony koniecznej. Odpierał zamach na swoje życie. Oskarżony zaprezentował linię obrony, która nie ma potwierdzenia w zebranych dowodach. Powiedział nam po rozprawie adwokat Zbigniew Kruger, pełnomocnik rodziny Adama Czerniejewskiego. Zwrócił uwagę, że świadkowie zapamiętali okrzyk "stój, bo strzelam", co potwierdza, że policjant już wcześniej, gdy Adam uciekał i mu nie zagrażał, szykował się do strzału. Ci sami świadkowie nie wspominali, by policjant krzyczał po oddaniu strzału "rzuć noży- nożyczki". Kruger przypomina, że oskarżony w ramach obrony ma prawo kłamać i nie ponosi za to konsekwencji. Na nagraniach z osiedlowego monitoringu nie widać żadnego ataku ani ruchu, ruchu, który można by zinterpretować jako atak. Nie widać też, by Adam trzymał w dłoniach nożyczki. Pewne jest jedynie, że miał je w dłoniach przed przyjazdem radiowozu i że już po strzale znaleziono je przy jego zwłokach. Czyli tutaj jest takie sugerowanie w tym artykule, że równie dobrze te nożyczki, nie wiem, mogły mu gdzieś wypaść, policjant mógł mu je wsadzić do ręki czy coś, aby się yy, wybielić w jakimś stopniu. No nie mówię, to nie są jakieś tam moje domniemania, tylko po prostu reasumuję, co wynika z tego artykułu. Z wyjaśnień policjanta złożonych we wtorek wynika, że postępował zgodnie z prawem, nie popełnił żadnego błędu, nie ma sobie nic do zarzucenia. Policjant nie wyjaśnił, dlaczego zatem przed sądem pierwszej instancji mówił, że gdyby mógł cofnąć czas, nie podjąłby tej interwencji. Przy ocenie wiarygodności wtorkowych wyjaśnień istotne mogą okazać się zeznania świadków, którzy byli na miejscu tragedii. Ratownik z karetki pogotowia zeznał: ten policjant nie mógł pogodzić się z tym, co się stało. Był zdruzgotany, patrzył na osobę, która już nie żyła, łapał się za głowę, nie mógł w to uwierzyć. Drugi policjant, partner oskarżonego, zapamiętał z kolei. Sławek krzyknął, że postrzelił mężczyznę i żebym wezwał karetkę. Nie mówił, co się wydarzyło. Powtarzał: zabiłem człowieka, co ze mną będzie, stracę pracę, rodzinę. Mówiłem, chłopie, jak był powód, to użyłeś broni. We wtorek oskarżony policjant nie wyjaśnił, dlaczego mówił, że stracił pracę i rodzinę, skoro rzekomo działał w obronie koniecznej. Można to tłumaczyć szokiem, ale być może sytuacja wyglądała inaczej i policjant wiedział, że sięgnął po broń bez uzasadnienia. Adwokat Zbigniew Kruger, pełnomocnik rodziny Adama Czerniejewskiego, uważa, że wtorkowe wyjaśnienia policjanta to kolejny argument za uchyleniem wyroku i powtórzeniem procesu. Kruger wniósł o to w apelacji. Uważa, że w powtórzonym procesie sąd powinien rozstrzygać skazanie policjanta za zabójstwo z zamiarem ewentualnym. W pierwszej instancji proces toczył się w sądzie okręgowym w Kaliszu. Przeniesiono tam sprawę z Konina, bo miejscowi sędziowie nie chcieli narażać się na zarzut braku bezstronności. W drugiej instancji sprawę bada sąd apelacyjny w Łodzi. We wtorek sąd nie wydał wyroku. Najpierw chce przesłuchać medyków sądowych, którzy wydawali w tej sprawie opinię. To niezbędne do ustalenia między innymi, czy policjant rzeczywiście mógł celować w nogi, skoro strzał padł w plecy z przyłożenia. Sąd nie wyznaczył jeszcze terminu następnej rozprawy. I teraz tak, dlaczego ja powiedziałem, że dlaczego ja powiedziałem, że e, teraz będzie policjantowi groził znacznie bardziej surowy wyrok niż otrzymał? Ano dlatego, że jeżeli nagle teraz zostanie uznane za wiarygodne to, że e, ten policjant strzelił celowo, no to to zmienia jakby cały przebieg procesu i teraz prawdopodobnie zasadne będzie wszczęcie śledztwa pod kątem procesu pod względem zabójstwa z zamiarem ewentualnym, tak? Tutaj moim zdaniem ciężko będzie po tak długim procesie, przypominam, że to jest sprawa, która ciągnie się od dwa tysiące dziewiętnastego roku, wiadomo, że później była praca biegłych, prokuratury i tak dalej, no ale jest to sprawa, która już ciągnie się kilka lat i nagle ten policjant, gdy zapada wyrok pierwszej instancji nieprawomocny, stwierdza, że powie prawdę, powie, że strzelał celowo, tak? Czyli obala to całą wersję, która była podtrzymywana dotychczas i pokazuje, że jednak są przesłanki ku temu, że on mógł strzelić celowo.
No nie wiem, moim zdaniem ten policjant sobie sam zakręcił bata wokół szyi, tak mówiąc potocznie. Ja, ja wam powiem szczerze, że ja pamiętam doskonale, gdy robiłem ten odcinek i pamiętam, jak czytałem wypowiedzi osób znających tego policjanta, jak zapoznawałem się z całą tą historią, to od samego początku ten policjant sprawia, sprawiał wrażenie w jakimś stopniu niezrównoważone, niezrównoważonego. Tam były osoby, pamiętam, które anonimowo z tego komisariatu, w którym on pełnił służbę, informowały, że on miewał problemy z agresją, że był taki, wiecie, nieprzyjemny, problemowy, że e, lub, lubił nadużywać siły. Więc od początku były to jakieś przesłanki ku temu, że on mógł strzelić celowo. No, domyślam się, że prawdopodobnie nie chciał e, może i zabić, ale może rzeczywiście chciał po prostu strzelić, ale nie dlatego, by się bronić, tylko aby, nie wiem, ukarać tego chłopaka, dlatego, że przed nim uciekał. Oczywiście to teraz będzie kolejna praca biegłych, prokuratury i tak dalej, aby to stwierdzić, ale no mogło tak być, bo tam też były takie przesłanki ku temu, że ten policjant z jakiegoś powodu tego chłopaka nie lubił, że on już wcześniej miał go właśnie notorycznie kontrolować, zatruwać mu życie i tak dalej, więc, więc no mogły gdzieś tam być jakieś prywatne, mm, prywatne mm, kwestie. I, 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 i po prostu ten policjant, nie wiem, chciał y, poudawać superbohatera i skończyło się jak to się skończyło. No ewidentnie ta zmiana nagła zeznań świadczy, że nie można wierzyć w żadne y, słowo tego policjanta, które padło dotychczas, choć no, jak widać zbyt dużo tych słów nie padło, ponieważ on milczał przez cały proces. No ale jednak wiecie, y, gdy ten policjant tutaj według zeznań swojego kolegi wystrzelił ten pocisk z pistoletu, powiedział rzekomo na miejscu, iż, czekajcie, ja to tutaj zacytuję, zabiłem człowieka, co ze mną będzie, stracę pracę, rodzinę. Taka, już samo to pokazywało, że taką znieczulicę ze strony tego y, policjanta, że pierwsze co, no to on o tej pracy y, pomyślał, jakby, kurde, no nie wiem, wydaje mi się, że tutaj ten zamiar ewentualny zostanie finalnie wzięty pod uwagę bardzo poważnie. No ale mimo wszystko mówię, okazuje się, że sprawa jednak nie była tak zero-jedynkowa. Ja od początku mówiłem to w swoim materiale, że moim zdaniem to się w ogóle nie klei, bo w takich sytuacjach znaczenie ma chociażby opinia danego policjanta, to jak wcześniej się zachowywał. Jeśli miał problemy z agresją już wcześniej, no to są to jakieś przesłanki ku temu, że mógł oddać strzał bez, bez konkretnego powodu. No też nawet jeśli tutaj by brane było pod uwagę, że to była obrona konieczna, to Też będzie wtedy potrzebna jakby analiza i to już będzie praca biegłych, prokuratury, a ostatecznie sądu, aby stwierdzić, czy zasadne było użycie pistoletu, aby się bronić przed małymi nożyczkami, tak jak tam było, że to takie jak z papierniczego jakieś małe, nie? No nie wiem, moim zdaniem to wszystko się totalnie nie klei. Nie klei mi się to, że ten policjant rzeczywiście bał się o swoje zdrowie i dlatego, o swoje zdrowie i życie i dlatego postanowił wystrzelić ten pocisk z pistoletu, ponieważ nie ma ani jednego świadka, który by widział, że ten chłopak rzeczywiście się szarpał, nie ma żadnego świadka, który by twierdził, że próbował go gdzieś zaatakować nożyczkami, a wszystkie dostępne materiały wideo, do których dotarli śledczy, wskazują na to, że ten chłopak uciekał przed tym policjantem, był do niego odwrócony cały czas plecami i też padł, padł strzał zza pleców, czyli ten chłopak leżał na tej ziemi twarzą do, twarzą do ziemi. No i też tutaj jest kwestia takich procedur, że zanim policjant użyje broni do postrzelenia danej osoby, no to powinien oddać strzał ostrzegawczy. Okej, jeśli uznał, że tutaj nie było warunków do oddania strzału ostrzegawczego, bo by to zagrażało, nie wiem, ludziom stojącym na balkonach czy e, mieszkającym nad miejscem zdarzenia, no to okej, wtedy ten strzał ostrzegawczy, z tego co wiem, można pominąć, ale trzeba krzyknąć, tak, stój, bo strzelam, trzeba, trzeba też spróbować użyć jakiegoś innego środka przymusu ostatecznego, no jednak strzał jest już kwestią taką ostateczną, gdy ewidentnie życie policjanta jest zagrożone. I teraz może przejdziemy do sytuacji, która wydarzyła się kilka dni temu w Warszawie, z tego co kojarzę, gdzie, gdzie został zabity mężczyzna agresywny i tam było zasadne. To czekajcie, bo nie wiem, czy ja to zanotowałem. Źródło informacji T V N dwadzieścia cztery kropka P L. Zaatakował maczetą policjantów, ci użyli broni, mężczyzna nie żyje. Ratownicy medyczni opisali, medyczni opisali w mediach społecznościowych dramatyczną akcję na Mokotowie. Policjanci zostali tam zaatakowani podczas interwencji, padły strzały. Trzy osoby trafiły do szpitala. W czwartek rano prokuratura poinformowała o śmierci trzydziestopięcioletniego mężczyzny, który zaatakował policjantów. Do zdarzenia doszło w środę osiemnastego września po godzinie dwudziestej drugiej w jednym z mieszkań na ulicy Jana Bytnara Rudego w Warszawie. Opisali to w mediach społecznościowych ratownicy z Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego Meditrans w Warszawie. Sceny, które zobaczyły, przypominały gangsterski film. Według ich relacji trzydziestopięcioletni mężczyzna zaatakował maczetą interweniujących w mieszkaniu policjantów. Ci użyli broni, padły strzały.
Na miejsce, na miejsce zdarzenia dyspozytor wysłał zespoły ratownictwa medycznego. Ratownicy zastali trzy ranne osoby, dwóch policjantów z ranami ciętymi od zadanych uderzeń ostrych, ostrym narzędziem oraz mężczyznę z raną postrzałową. Napisali: natychmiast przystąpiliśmy do medycznych czynności ratunkowych. Wszyscy pacjenci ze względu na obrażenia decyzją kierownika Z R M zostali przewiezieni do szpitali, dodali. O sprawę zapytaliśmy Komendę Stołeczną Policji. Funkcjonariusze potwierdzają krótko, że doszło do incydentu, a policjanci wyszli już ze szpitala. Wczoraj około godziny dwudziestej pierwszej wpłynęło zgłoszenie, że w jednym z mieszkań na terenie Mokotowa agresywny mężczyzna grozi użyciem noża osobie starszej, z którą wspólnie zamieszkuje. Po przybyciu policjantów na miejsce nikt nie otworzył drzwi, a z mieszkania dobiegały krzyki. W dostaniu się do środka pomagała wezwana na miejsce straż pożarna. Po wejściu do mieszkania policjanci zastali na miejscu agresywnego trzydziestopięciolatka, który ruszył w ich stronę z nożem. Mężczyzna nie stosował się do poleceń wydawanych przez funkcjonariuszy, był pobudzony, a jego zachowanie było irracjonalne. W stosunku do mężczyźni policjanci użyli tasera, lecz to okazało się nieskuteczne. W tym czasie trzydziestopięciolatek rzucił się i zaatakował policjantów nożem, powodując u dwóch z nich rany cięte nóg. W związku z bezpośrednim zagrożeniem życia i zdrowia policjanci oddali strzały z broni palnej w kierunku napastnika. Mężczyzna został obezwładniony i przekazany załodze pogotowia ratunkowego, a następnie przewieziony do szpitala. W zdarzeniu rannych zostało dwóch policjantów, którzy z ranami ciętymi kończyn dolnych zostali przewiezieni do szpitala, gdzie przeszli niezbędne zabiegi chirurgiczne. Trwają czynności polegające na gromadzeniu materiału dowodowego celem ustalenia okoliczności przebiegu interwencji, opisała stołeczna policja. Przed godziną jedenastą Piotr Skiba, rzecznik prokuratury okręgowej w Warszawie, poinformował, że napastnik zna- zmarł. W tej sprawie prowadzone będą postępowania wyjaśniające. I zobaczcie, tutaj tak na moje oko jest przykład interwencji, która przebiegła zgodnie z, zgodnie z procedurami. Oczywiście policjanci trochę za późno mimo wszystko z, użyli tej broni palnej, ponieważ ten mężczyzna zdążył już ich zaatakować nożem, ale zobaczcie, oni gdy dostali się do tego mieszkania i zobaczyli, że on jest pobudzony, ma nóż i tak dalej, to najpierw użyli tasera, ale okazało się to nieskuteczne i wtedy sięgnęli po broń palną. W przypadku tego policjanta z Konina ten policjant nie zastosował żadnego innego środku, środka zapobiegawczego, nie zastosował żadnej innej formy obezwładnienia tego chłopaka tak naprawdę, tylko <laughs> rzucił się na niego od razu z bronią i go zastrzelił. No to jest sytuacja, do której dojść nie powinno, ponieważ no ja trochę nie kupuję, no oczywiście, tak jak tutaj już piszecie na czacie, że yy, od razu widać, że ten policjant kłamie, że to nie ma co brać pod uwagę, ale mimo wszystko, gdybyśmy jeszcze tak kończąc chcieli yy, wziąć pod uwagę yy, wers- kończąc wziąć pod uwagę wersję policjanta, no to yy, tu się nie klei to, że on już wcześniej biegł z tym pistoletem w dłoni. To było totalnie bezzasadne. No tak policjant yy, goniący młodego chłopaka, yy, ten chłopak uciekał do nie, od niego, był odwrócony plecami i policjant w takiej sytuacji wyciąga pistolet, przeładowuje, no to tak jakby już wcześniej się szykował do do tego wystrzału, więc no moim zdaniem sytuacja, do której absolutnie nie powinno dojść. Bo wiecie, no okej, możemy tutaj y, mówić, że ten chłopak nie powinien po, y, uciekać, że gdy policjant cię próbuje zatrzymać, no to masz obowiązek się zatrzymać i tak dalej, okej, no jasne, jest to mm, prawda, że do takiej sytuacji, że ten chłopak uciekał, nie powinno dojść, ale mimo wszystko, no nie powinno być takiego przyzwolenia społecznego, że e, policjant zaczyna strzelać z byle pierdoły, tak, bo e, przyczyny ucieczki mogły być różne. No, i tutaj jest ciągle, ciągle e, narracja o tym, że ten chłopak sprzedawał jakąś tam część do e-papierosa, tak? I czy śmierć przez, przez to, że nie wiem, sprzedawał część do e-papierosa, wystraszył się, zaczął uciekać, czy jest to śmierć mm, zasadna? Absolutnie nie. Ten chłopak powinien żyć. No. Moim zdaniem ten policjant po prostu wykonał na nim wyrok śmierci i do tego strzału nawet w nogę nie powinno dojść, bo wiecie, o co chodzi, że tutaj ten policjant mówi tak, no bo ja, bo ja myślałem, że on y, mnie ugodzi nożyczkami, że y, tam, nie wiem, przycisnął go do ziemi i tak dalej i myślał, że zostanie trafiony nożyczkami. No tylko to nie do końca jest tak, że policjant poczuł się niebezpiecznie i nagle sięgnął po broń i e, wystrzelił, tylko ten policjant już wcześniej biegł z pistoletem i od razu przystawił mu ten pistolet do pleców. A jeśli policjant twierdzi, że miał w ręku nożyczki i widział z daleka, no to powinien krzyknąć, rzuć, rzuć ten przedmiot, bo strzelę, tak? No to, to by było wtedy jakoś tam zgodne z procedurami. Moim zdaniem było to zwykłe zabójstwo, nie? Ale wiadomo, ja to trochę tak, bo też pamiętajcie, że ja sobie tutaj tak wiele rzeczy, które komentuję na swoim kanale, to tak z punktu widzenia takiego zwykłego, przeciętnego człowieka. Ja gdy szykuję materiały na kanał, to siedzę godzinami, czy nawet i tygodniami, robię research, zbieram informacje, a tutaj jak sobie rozmawiam z wami na czacie, no to sporo jest powiedzmy takiego chłopskiego rozumu, że e, tak bardziej czasami kieruję się emocjami, może jakąś logiką, więc, więc yy, no miejcie to na uwadze, że, że po prostu gdzieś tam to nie jest jakaś chłodna analiza, że mówię, że moim zdaniem powinno być to zabójstwo, tylko yy, powinno być to traktowane jako zabójstwo z zamiarem ewentualnym, tylko to są moje po prostu takie odczucia gdzieś tam, nie?